Witajcie, witajcie widzowie na kanale Super Galvatron, z tej strony z Sebu. Witajcie w kolejnym odcinku Kto to? Nie zapominajcie o subskrypcji, łapce w górze, komentarzu, polubieniu, dodaniu do ulubionych, ocenianiu tego odcinka oraz, oraz co? Nadal nie mam niestety mikrofonu. Przykra, ale i też niecodzienna sytuacja, mikrofon powinien za tydzień już być, mam nadzieję. A więc dzisiaj kto to? Junkheap. Tak, jeżeli chodzi o ankietę, ankiety nie ma niestety, bo za tydzień będzie ostatni robot, wiecie kto to o robot, a potem zobaczymy jak z tą naszą serią. A więc ja serdecznie zapraszam do tego dosyć krótkiego, ale mam nadzieję ciekawego odcinka, a więc zaczynajmy. Dzisiaj nasz Junkheap, czyli Junkheap, yy, <laughs> co by tu o nim na początku powiedzieć? Junkheap jest K S I botem, składa się z trzech przedstawicieli tego imienia, jak tu widzimy. Zmieniają się oni w śmieciarkę, no nie było lepszego Almondu i wszyscy, trz-, wszystkie trzy roboty tworzą tę śmieciarkę, co jest dosyć, <laughs> jak na Transformersa, niespotykane. Niestety nie dostajemy ich figurki, co jest bardzo smutne i, i, i nie wiem, nieważne. Yy, teraz zajmiemy się ich uzbrojeniem. No niestety nie mają za dużego uzbrojenia, bo jeden z nich ma tylko dwa ostrza, a reszta przyjaciół lub współ, że tak powiem, kolegów mają małe karabiny maszynowe. No i to tyle, jeżeli chodzi o ich uzbrojenie. Jak widzimy, yy, niektórzy z nich mają po sześć metrów wzrostu, niektórzy troszkę więcej, o połowę. Ale jak mówię, skala ich jest dosyć różna, jak tutaj widzimy. I mają ciekawą stylistykę, jeżeli chodzi o roboty. Powiem tak, nie są, że tak powiem, podobne do swojego poprzednika z trzeciej części filmu, którego mam nadzieję kiedyś też zrobię. Oczywiście ten film nie będzie za długi. Jakie mieli akcje i jakie przygody, zaraz oczywiście opowiem. Pierwsza z akcji, nie no, w sumie nie mieli za dużo akcji, mieli tylko jedną akcję po wskrzeszeniu przez Galvatrona, czyli, prawda, przejęcie naszego ziarna. Niestety akcja się nie powiodła, wszyscy zginęli w Hongkongu, prawie wszystkie K S I boty, nie licząc wiadomo kogo, Galvatrona, no i to by było tyle, jeżeli chodzi o ich historię. No niestety niezbyt, że tak powiem, ciekawa historia. Wiadomo, Galvatron ich tam wskrzesił, mieli tą swoją akcję i zostali wysadzeni przez granat.
Powiem tak, trochę szkoda tych robotów, mogły być jakoś znaczące w historii. Ale do tego, jak to zwykle mawiać mówię, przejdziemy sobie do naszego krótkiego, lecz mam nadzieję ciekawego podsumowania. I cóż, więcej nic o nich wam nie powiem. To by było, że tak powiem, na tyle, jeżeli chodzi o nich. A teraz przejdziemy sobie do podsumowania naszego. Moim zdaniem nasze Junkheap boty nie zostały za dobrze, że tak powiem, wpasowane w film, a i też, no, były dosyć krótko i to jest trochę, że tak powiem, smutne. Widzicie, przygotowałem się na te lagi. Niestety, no, były wykorzystywane jako mięso armatnie, no, co jest trochę, że tak powiem, smutne i żenujące. A wy co o tym sądzicie? Napiszcie w komentarzu i do zobaczenia w następnym materiale. I trzymajcie się i cześć, papa! Pa!